Siemano wszystkim w takim stroju, witam nas Trevor. E, tak, rozpoczynamy kolejny odcinek z Grand Theft Auto pięć, ale cofniemy się o dwa odcinki, dlatego że e, chciałem dać film, który widzieliście bodajże przedwczoraj. Chciałem dać... E, widzieliście tam przygotowywania do e, przygotowywania do skoku na tą taką ciężarówkę. O właśnie przygotowania do szybkiej roboty. Widzieliście maski, kombinezony robocze, holownik oraz śmieciarę. I jak była szybka robota w osobnym odcinku, to tak, ee, zamiast zaznaczyć i dać skopiuj na urządzenie U S B, dodałem zaznaczenie i usunięcie. Więc jakby pozdrawiam. E, zobaczcie sobie scenkę może i zrobimy tą misję jeszcze raz.
Hey.
What's cracking? Where T at?
Right there.
So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again?
Yep. Hey. All right.
What's
Listen up.
O fuck, on w tym stroju przyjechał.
Here's the plan.
O fuck, on w tym stroju przyjechał.
All right, Trevor. I want you in this position up here. Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Okay, yeah.
I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in the tow truck. Hope is they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam.
Shit, here's hoping.
Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haines guy.
It's all a little hopeful, homie.
As long as I am not on the ground when the shit goes down, okay?
When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled.
Yeah.
Okay? We'll take the risk. Sound cool?
Shit, you the professional, dog.
And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus.
Right, the masks.
What?
Hm.
Let's see what we got here.
Ja to widziałem, ale już troszeczkę jakby ten... Jakiś czas temu, nie?
Real professional.
Let's do this.
Aha, w tamtym odcinku pokazałem wam też chyba e, jak zrobić pojazd do ucieczki. Ogólnie tam chodziło tylko o to, że coś mi się po prostu ścięło, ja zrestartowałem grę i wszystko śmigało. I wiem też, że moje ostatnie filmy z G T A pięć były bez głosu. Było to spowodowane uszkodzonym kablem od mikrofonu e, słuchawkowego, no i teraz już jest lepiej. Teraz powinno być lepiej. Teraz tam słuchawki powinny działać, mimo że są na pewno, dźwięk jest na pewno gorszej jakości niż był, ale zawsze jest jakiś mój komentarz. Eee, dobra.
Dobra, na pozycji.
All right, T, I'm in position. What's the E T A?
Just a second. I got a visual on the target. Should be with you any moment.
Dlatego też wczoraj i przedwczoraj były filmy e, już dziejące się po tej misji.
Michael, you better get on your way.
Get moving, Em. Across both lanes, remember.
No. Bo po prostu miałem, musiałem znaleźć czas na to, żeby to nagrać, a dzisiaj akurat do szkoły nie, szedł, e, nie szedłem, także stwierdziłem, że to będzie dobry czas.
Just stop in the road and stay there.
I'm stopped. You're on,
Miałem dzisiaj więcej ponagrywać, ale za bardzo czasu nie miałem przed przeprowadzkę teraz już do swojego pokoju. E, no jest trzynasta, a ja się dopiero biorę za nagrywanie odcinka, który już powinien być dawno na kanale.
Sanitation aren't meant to be here. Hey, man, I got these motherfuckers.
Okej, pierwsza osobówka, to mi się podoba. Runął jak drzewo i to jest koniec, Mariusz Pudzianowski. Nie, to było Michał Michalski, sorry.
All right, make it happen. Plant the sticky bomb.
Eee...
I'm doing it.
Dobra, przyklej bombę do tylnej drzwi furgonetki.
F, get away from the door.
I to jest też taka śmieszna sztuczka ee, z nieśmiertelnym tym, patrzcie. Dopiero teraz już jak go wyjął z ciężarówki, nie?
I saw that, man. Ice cold.
Żywego, to
Sounds like they coming in numbers, homie.
dopiero umora sporo tych kulek dostał. Oj, kasa tu leży.
Looks like they hit their panic button. Half the L S P D incoming.
F, you're in cover by those barriers there.
Mm, dobra.
I'll be up here. Fuck.
To może rzućmy im coś, co się sprawdzało, jak pierwszy raz to nagrywałem.
Fall back. We'll never get out of here. We gotta hold position.
Hey, man, we sitting ducks right here.
Dobra, już są cztery radiowozy, z tego co pamiętam.
F, I got your back.
I'm up here watching over you boys.
No i łatwo.
Well, one of you more than the other.
Okej, przełączmy się na Mikey'ego.
Hey, they coming from behind them, down the alleyway.
Od tyłu, dobra.
If those cops get up the alley, you're overrun.
Ale aim kozacki, co?
Hey, them are up. We put these cops down and we move on.
Hey guys, I got a bazooka up here in case you need me to wade in.
Dobra, to mi przypomina trochę L K M-a ee, z Forta ta broń. Bo też ma mega dużo amunicji, jest taka typowa do zaspamowania przeciwników. Oj, Franklin nam umiera. A nie, nie umiera, po prostu dużo policjantów na niego idzie. Dobra. Oj, kulkę dostałem. Dobra. Trevorem mamy ściągnąć snajperów po prawej.
There goes the second shooter.
Dobra.
I got visual on the snipers.
Jeszcze trzeci.
They're going down. Rooftop is clear of shooters.
Cops on the left here!
Hey, they got gunmen in that chopper. I get rid of them quick.
Dobra, poszedł. Eee...
Not many left. This looks like our window to get out, F.
A, to już wszyscy? Serio?
I'll get the Steve's guy.
A nie, nie wszyscy, jeszcze jakiś.
Me no more.
Jeden został.
Hey, man, shit, you look after yourself, dog, all right?
O nie, dobra. Wsiąść do śmieciarki. No i udamy się tutaj do punktu ucieczki, jak pamiętam, no właśnie. Mm, ja tutaj sobie zaznaczyłem dosyć blisko tego. Szkoda, że to się naprawdę to, to nagranie usunęło. To tak jest na bardzo szybko, w tym odcinku żadnej innej misji nie będzie, także dzisiaj niestety na czwartkowy dzień macie gorszy e, film, ale jutro już będzie fajny, bo ponad czterdziestominutowy, także również z G T A pięć, także powinniście się cieszyć. Dobra, siedemset metrów, no tak ustaliłem sobie mniej więcej blisko tego parkingu F B I. Mimo że tam było napisane, że nie możemy za bardzo, za blisko tego parkingu, no ale no w sumie dobra, to nie jest aż tak blisko, parking jest tutaj gdzieś, a ja go zbunkrowałem gdzieś tutaj. Tutaj? Czekaj, to mi się nie zgadza. Przecież ja go na jakichś górach dałem. Dobra, nie wiem, zobaczymy. Tak mi się jak kojarzy coś, ale też sobie głowy za to uciąć nie dam. Może ja go serio w jakichś takich czeluściach zbunkrowałem.
Nie no, tutaj go na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie dałem, także... Wsiąść do pojazdu. Nie no, wydaje mi się, że ja też inny pojazd miałem, ale dobra. Nie będę się kłócił z grą. Oj. To była jedna z lepszych misji w grze zdecydowanie, tylko... I fajnie też, że to tak wyglądało, że mieliśmy jakby te przygotowania i tak dalej. No tak po prostu z dupy, że z dnia na dzień gra wszystko za nas zrobiła.
Everything cool?
Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog. You good?
Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
Dobra, przełączmy się na Michaela. Ja też jechałem od drugiej strony do tego Devina, no. Oj. Wybaczcie, że tak trochę w, nie, w złej kolejności te filmiki wam rzuciłem, no ale... Niestety tego wymagała sytuacja. Dobra.
Got a package for Devin Weston.
Package for Mister Weston.
Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. <laughs> There you go, there you go. Boom! So long, motherfucker! Devin Weston.
Yeah, I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely.
Hey, hey, hold on, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro. Five top quality scores. Big ticket cars, major payday, bro.
Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch.
No, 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 no. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this.
You know, I don't give a fuck what you want, pencil neck. I let him know you're interested.
I guess I just got you figured wrong, man.
Hey, what's the figure?
Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man.
I just like sitting around watching old movies.
Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards?
Bullshit. Solomon Richards, the movie producer?
Eh, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you.
<sighs> All right. Oh, man. Solomon Richards.
No, także widzicie,
Have a good one, boys.
jak to się u nas podziało. No. Ukończono, szybka robota na siedemdziesiąt pięć procent. No i wracamy już do naszego aktualnego save'a. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Yo.